Tu jeszcze dorzucony mołotow przez Paszę w dobrym momencie. I teraz próbuje podejść. Jarek Pasza sprytnie chciał to zrobić, no szkoda, że się nie udało. Jeszcze rzucony granat, ten nade nieprzyjemny dla jednego z zawodników KGR, jednak ustawiony na lodówce gdzieś czy na tym blacie kuchennym. Stracił tylko 7 HP. Wraca Neo, jakby wiedział, że coś tam się na bombsite B może dziać, więc chce pomóc koledze. Przygotowany jakiś smoke. Zobaczmy, cóż to za smoke od Filipa. No proszę bardzo, ależ smoke nam pokazał Neo. Tutaj obijany KGR, 61 HP, aż zdziwiony mocno. Ciekawy smoke z pewnością. Widzimy, co tu się dokładnie stało, a na środku fraguje Snax. Po kolei, jak do kaczek sobie strzela do terrorystów. Przecież nie, ile było? Było 4-3 dla BPro. Także prowadzili w tym meczu. Później się wzięli nasi do roboty. A tymczasem pod bombsite'em B zawodnicy BPro. Tutaj jest tylko Taz. No chcieli teraz postawić dwóch zawodników na odnodze, być może nie tutaj tylko Pasza, ale jest czterech graczy na bombsite A, więc zobaczyli, że tam często wychodzą terroryści. No i Taz może mieć za chwilę kłopoty. Taz już obijany, 59 HP na koncie. Udaje mu się jednak ustrzelić głowę. Znowu Taz, ależ on teraz strzela. Taz, co on robi? No niewiarygodne po prostu, refleks jak u dwunastolatka. No i teraz wciąż czeka na partnerów. Teraz bardzo mądre zachowanie Taza. Co ten Taz strzela? Jezus Maria, co ten Taz teraz strzela? O mój Boże. Mniej czasu, ma defusa, to jest najważniejsze. No i ma smoke'a, to może być dla niego duża przewaga. Oj, tutaj próbuje Ralen gdzieś złapać rywala z nożem, ale <laughs> nie może znaleźć. Cóż za runda. Nie no, Ralen się pogubił. <laughs> Biega w kółko teraz w tym smoku i nie mógł trafić. No szkoda tej rundy oczywiście, szkoda, ale antyterrorysta miał sporą przewagę. Smoke, Kevlar, Defuse, nie, no to w takiej pistoletówce to musiał tę rundę wygrać absolutnie. To Ralen tutaj był bez szans tak naprawdę, <laughs> chociaż wyglądało to dość zabawnie, jak robił kółeczka Ralen dookoła i machał tym nożem. <laughs> To wyglądało dość wesoło, <laughs> więc można się troszeczkę pośmiać. Oczywiście w takim meczu, gdzie i tak, no musimy to spotkanie wygrać. Tym bardziej, że nasi nawet teraz zaryzykowali, kupili sobie akacze. No. No to takie będzie pasowało. Akurat przykryję tę jego czapkę. <laughs> O rany. <laughs> No, jest idealnie. Jest pięknie. <laughs> Nie, nie sądzicie, że jest pięknie. Tak w ten sposób. Ideolo po prostu. Typowa Halina.
No wyciągają tych naszych zawodników, zawodnicy terrorystów. Nie spodziewał się chyba tego JW, że to będzie jeszcze jeden z graczy. No i Michu, dwa fragi. Dobry Mołotow na Pronaxa, ten będzie musiał uciekać. Zobaczmy, Pronax wciąż czeka w Mołotowie. Ach, jednak ten Mołotow się gdzieś źle rozbił. No i teraz wie dokładnie Michu, gdzie jest przeciwnik. Pronax za trójką. Michu, ależ to zrobił Michu! 1 na 3. Godsent ugrać taką rundę, kiedy bomba jest zaplantowana, to było coś rewelacyjnego. Michu na 7 do 7. Piękna runda Micha. To się mogło podobać. No i to jest to, o czym mówiłem. Michu na tym turnieju naprawdę jest w fantastycznej formie. Fenomenalnie po prostu rozegrał to Michu. 7-7. Ja już byłem załamany, byłem pewien gracza, ale nie miał tu szans. Taz jeszcze walczy. Jeden frag już jest na mierzu kolejnego zawodnika. Świetnie, Taz 1 na 2. Może nawet pójść po Ace'a. Taz musi teraz przeładować. Nie ma kul w magazynku. Dwie kule. Oj, w tym momencie może mieć tarapaty. Już fejkuje brojenie bomby zawodnik CT. Taz cały czas się trzyma na nogach. Co ten Taz wyprawia? 1 na 1. Taz. Oj, mocno tutaj będzie miał problemy. Taz, ależ to trafił! Niewiarygodne, co ten Taz zrobił. Fenomenalna akcja Taza i mamy Ace'a od Wiktora 4 do 4. Co ten Taz? 1 na 4 chyba nawet tutaj ugrał przecież Wiktor. A więc nie tylko Neo, legenda CS-a 1-6, ale również Taz też sobie przypomina. Piękna runda Taza, nieprawdopodobny Ace i mamy 4 do 4. No i antyterroryści.
Catwalk, catwalk.
Nice. Get him, get him.
Nie!
City come left.
Co za beznadziejna jest ta gra.
Flashing city.
Co ten koleś zrobił?
Car.
Nie mam siły. Przegrają to. Dobra, wygrali, mają szczęście, kurde. Dobra, Norwegia 13-9 wygrywa, czyli już mamy awans? Już mamy awans? Peek, is still post.
Yeah, he's there. On the roof. All the way to the left.
Steps A main.
Maybe jumping down, he's dead.
Smokes A main.
Flashing main.
One door, one main.
Doors.
Side.
Oh crap.
Live, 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 live.
Jest.
Maybe you should take it slow.